Eee, czy to już dzisiaj? Czy to jest ten dzień? Czekajcie, chwila, chwila, muszę spojrzeć przez okno. Tak, to jest ten dzień, to jest trzydziestego pierwszego grudnia. Słuchajcie, widzowie, dzisiaj o dwudziestej czwartej wybije nowy rok. Tak, dobrze słyszycie, to będzie nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty i musimy go hucznie powitać. Czekałem na ten dzień przez cały rok. Normalnie cały rok odliczałem. Od trzystu sześćdziesięciu pięciu dni odliczałem co jeden dzień normalnie do Sylwestra, aż nastał ten dzień w końcu i można kupić fajerwerki i sobie postrzelać. To ja uwielbiam, uwielbiam takie rzeczy. Także słuchajcie, dzisiaj będziemy robili duże zakupy i będziemy wszystko podłączali na Smilandii. Będzie wybuchowo, będzie wybuchowo do dwudziestej czwartej mamy chwilę czasu, więc mam nadzieję, że się wyrobimy ze wszystkim. Także życzcie nam powodzenia i możecie na sam początek zostawić łapeczkę w górę, jeżeli lubicie fajerwerki, a jeżeli nie, to też zostawcie łapeczkę w górę, słuchajcie. Chwilę tylko postrzelamy, fajnie będzie, zobaczycie. Na razie idziemy do sklepu po wybuchowe fajerwerki, co nieco już kupiłem, ale nie wiem, czy mam tego używać, bo to są rakietnice, słuchajcie, one bardzo mocno wybuchają, więc je raczej odpuścimy, no chyba że raz strzelimy do góry o dwudziestej czwartej, jak już wybije godzina dwudziesta czwarta, to jedną rakietę puścimy w górę. No a teraz, teraz biegniemy do domu SmileSlowa, bo SmileSlow idzie razem ze mną po zakupy. On ma kasę, wziął kasę normalnie na fajerwerki, także jedziemy z nim, jedziemy z nim jego samochodem do sklepu, który jest we wiosce villagerowskiej. Także szybko biegniemy do SmileSlowa, biegniemy, biegniemy, już się doczekać nie mogę tych fajerwerek. A w ogóle Shibę będzie trzeba... Słuchajcie, ze Shibą jest taki problem, że jest pieskiem i on nie za bardzo lubi petardy, więc wiecie, co zrobimy? Weźmiemy go do chałupy, tam gdzie jest wyciszone, gdzie nic nie słychać, damy mu tam jakieś radyjko do posłuchania i nie będzie się nudził i nie będzie zły na nas, ani my na niego. Także tak zrobimy. Pamiętajcie, żeby pieski schować normalnie przed, przed wystrzałowym Sylwestrem, żeby pieski były bezpieczne, bo pieski hałasu takiego dużego, mocnego nie lubią. Także ja, jak macie pieski, to słuchajcie, schowajcie je, nie wiem, gdzieś w jakimś pokoju, gdzie najbardziej jest wygłuszony i będzie w porządku. A ja szukam SmileSlowa. SmileSlow, halo, jesteś tu, halo, halo! SmileSlow, halo! Czekajcie, szukamy go, szukamy, nie wiem, czy on czasem już nie pobiegł do tego sklepu. <laughs> On, on też jest napalony na te fajerwerki, więc no różnie bywa. Może jest u góry? Halo, jesteś tu? SmileSlow! Halo, a jest tu. Ty słuchaj, jedzie po te fajerwerki, jedzie po te fajerwerki, bo nie ma czasu. Dawaj, lecimy, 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 bo ja już czekałem trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Więcej nie będę czekał, więcej nie będę czekał, teraz muszę je kupić. No i o dwudziestej czwartej strzelamy! Także super. Dobra, nie ma samochodu, więc pozostaje jechać kosiarką, a ty za mną biegaj. Dawaj, będziemy mieli czym przewieźć. Kasę wziąłeś? E, kasę zabrałeś z chaty? Dobra, dobra, no to jedziemy. Jedziemy tutaj w tym kierunku Zaraz w ogóle pójdziemy do Livii, po Patty, one nam pomogą podłączać te fajerwerki. No i oczywiście przygotować imprezę, imprezę sylwestrową. Tak, jedzenie, nie jedzenie, wszystkie ozdoby, wszystko będziemy dekorowali za chwileczkę. Na razie jedziemy do, do sklepu. Czekajcie, ten sklep był tam, tak? One, te sklepy się otwierają sezonowo, także w tamtym kierunku. Dawaj, SmileSlow, za mną, za mną, za mną, już niedaleko, prawie jesteśmy. I teraz w lewo. Dobra, są sklepy, są sklepy elegancko. Patrzcie, patrzcie na to, są fajerwerki! Juhu! Wykupujemy je wszystkie. Te kupujemy, te kupujemy. Czekajcie, jakie oni tu jeszcze mają? O, są te jeszcze! Słuchajcie, to są takie kraty normalnie i tam jest na przykład pięćdziesiąt strzałów w takiej kracie albo sto, więc kupimy je. W sumie to bierzemy wszystkie, szkoda, że sprzedawców nie ma. No ale trudno się mówi. Masz kasę? Ty, weź, czekaj, czekaj, ja wezmę te wszystkie fajerwerki stąd, jakieś duki, dobra, zabieramy, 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 tą też zabieramy, to też zabieramy. Ja mam sześć baterii. SmileSlow, wyrzuć tu wszystkie pieniądze, jakie wziąłeś. Nie wiem, może i przepłacimy, może nie. Weź, wyrzuć wszystkie pieniądze, tak, tam zostaw sprzedawcy. My się śpieszymy, więc my zabieramy pra- te petardy i jedziemy normalnie z powrotem na chatę i je wszystkie porozstawiać. Teraz weź wszystkie petardy, pozabieraj stąd, stąd, a ja idę, czekajcie, ja jeszcze wezmę sobie tą. Te są mocniejsze od tych dolnych, te może i fajniej wyglądają, ale te są znacznie mocniejsze. Dobra, e, jeszcze tutaj, SmileSlowa jeszcze wyślę do magazynu, bo widzę, że już będą braki tych fajerwerek. Potrzebujemy jeszcze dużą, dużą część fajerwerek, także zaraz go wyślemy. Ja sobie jeszcze tutaj wezmę, cyk, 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 okej. Patrzcie, każda fajerwerka jest inna. Zaraz wypróbujemy. Na próbę wystrzelimy ze dwie chociaż. Ze dwie zobaczyć, jak to strzela, nie? Także w ogóle one są tak czerwone jak subskrypcja, która właśnie wam się wyświetla, także widzu, widzko, jeżeli chcesz mi sprezentować prezent na nowy rok, to możesz zostawić subika, będę wdzięczny, będzie mi bardzo, bardzo miło. Także wciskajcie subiki, a my wypróbujmy na tą okazję dwie petardy chociaż. Trzy, dwa, jeden, SmileSlow, strzelam! Leci, leci, leci do góry, poleciała! I wystrzeliła! Wow! Ale wystrzeliło! Dobra, jeszcze jedna. Trzy, albo czekajcie, wezmę jakąś lepszą. Cyk, cyk, cyk. Tu sobie zobaczmy, która jest lepsza. Ta nie, ta nie. O! Uwarni, dobra. Wiecie co? To jest uwaga, bo ta fajerwerka jest bardzo mocna. Także SmileSlow, odejdź. Podpalamy. O! A, ona jest bardzo mocna, bo ona na ziemi wybucha, widzicie? Trzeba uważać jednak z tymi petardami. Nie jest tak wesoło, jakby się mogło spodziewać. Można sobie krzywdę zrobić. Dlatego trzeba umieć to odpalać. Tak jak ja, patrzcie, cyk, odchodzę od razu. Leci, podpalam i odchodzę i pół, fajerwerka wystrzela. Ale te będą mocniejsze, które mamy w skrzynkach. Także co? Wsiadamy na kosiarkę, wracamy i zaczynamy rozstawiać petardy. SmileSlow, weź z tamtej skrzynki jeszcze, z całego magazynu. Ja tu najwięcej pieniędzy, yy, więcej pieniędzy po prostu dowiozę, mam w domu. No i co? No i tyle, będziemy mieli zapas petard. Ja już jadę w kierunku domu normalnie i zaczynamy zabawę, rozstawianie tych wszystkich e, fajerwerków, nie?
Także jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kosiarka, jedź szybciej, bo nie ma czasu. Dzisiaj nowy rok, dzisiaj nowy rok, słuchajcie. Ale ja się doczekać nie mogę. Nie mogę się doczekać normalnie tej godziny. Mamy gdzieś godzinę dwunastą, czyli jeszcze gdzieś dwanaście godzin do, do prawdziwego Sylwestra, e, gdzie strzela się fajerwerki. Także na spokojnie jedziemy tutaj. Jedziemy pod moją chatę. Pod moją chatą rozstawimy te wszystkie fajerwerki. Wtedy przyjdziemy po Patty, przyjdziemy po Liwię i Liwia z Patty pomogą mi ustroić tutaj wszystko na Sylwestra, wiecie, bo u mnie na chacie robimy Sylwester, także tam trzeba wszystko przystroić, bo tam nic nie jest zrobione. Także podjeżdżamy pod dom, podjeżdżamy pod dom. SmileSlowa zaraz tutaj wyślę. SmileSlow, chodź tutaj, chodź tutaj. Te fajerwerki, te fajerwerki porozstawiaj tutaj wzdłuż drogi, tu koło mojego domu, tak z daleka, żeby normalnie nie przeszkadzało, a ja zaraz idę po Patty i po Liwię, dobra? Okej, ja, to ja, ja sobie tylko to porozkładam elegancko i możemy zaczynać. Możemy zaczynać, no i co, zobaczcie, jak to w środku wygląda. Jest tylko pusty stół, są jeszcze prezenty, które nie rozpakowałem, nie było czasu na to. Także trzeba to jeszcze wszystko urządzić. Jak widzicie, stół jest pusty, przestrzeni jest dużo, będzie można tańczyć, nie tańczyć, prezenty są jeszcze nierozpakowane, je zostawmy. No i idziemy. Idziemy najpierw po Patty, później pójdziemy po Liwię i zaczynamy organizować imprezę, słuchajcie. SmileSlow widzę, że wziął się do roboty i rozkłada petardy. Jak widzicie, będzie, będzie naprawdę nieźle, grubo. Także jak my to roz- odpalimy, to Smilandia normalnie poleci razem z tymi petardami w górę. Także dzwonimy do Patty, mam nadzieję, że jest w domu. Patty, halo, halo, jesteś? Patty!
Halo, siema Sebek!
O, siema, siema, o, cześć! Ja cię długo nie widziałem.
Ale fajnie, że cię widzę. Słuchaj, ja cię widzę ostatni raz w tym roku.
Dokładnie tak, słuchaj.
Ja nie mogę, to jest wyjątkowa chwila.
E, jeszcze może ostatni raz nie, nie, nie rozmawiamy ze sobą, bo jesteśmy razem na imprezie, ale słuchaj, musimy wszystko przygotować, ja nic w domu nie mam przygotowane, zajmiesz się jedzeniem i tym wszystkim dookoła?
No pewnie ja przygotuję, wszystko zrobię tutaj do jedzenia.
To dawaj, dawaj, chodź, chodź do mnie na chatę, tam się możesz rozgościć, weź wszystko przygotuj, a ja skoczę jeszcze po Liwię tak szybko, dobra?
Wow, co to jest za...
No, to są petardy, przed chwilą byliśmy ze SmileSlowem i żeśmy kupili.
Wow! Ale musiałeś tego nakupować, ja nie mogę.
Pełno, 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 będzie du, du, duże boom, ale to za chwilę, to za chwilę jak dwudziesta czwarta wybije, a my szybko biegniemy do Liwii, bo się śpieszymy. Niech Liwia pomoże Patty ogarnąć tam w środku, a my ze SmileSlowem zajmiemy się na zewnątrz. W ogóle jestem głodny, mam nadzieję, że Liwia ma jakieś jedzenie, jakiegoś kurczaka czy coś, bo coraz bardziej mi to jedzonko schodzi. Także czekajcie, Liwia, halo, jestem, o, Liwia, siema, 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 siema.
O, hej, hej, co ty tu robisz?
Witam. Co ty tutaj robisz przy kaktusie? A nie, to jest jakiś kwiatek.
Po- podlewałam kwiatki ostatni raz w tym roku.
Słuchaj, dwie sprawy mam do ciebie. Wiesz, że u mnie jest impreza sylwestrowa, co nie?
Wiem, wiem, jestem gotowa.
Potrzebujemy dużo jedzenia i na imprezę sylwestrową i teraz dla mnie, bo jedzonko mi coraz mniej mam i za zaraz będę miał problem.
No dobrze, bo kurczaka napiekłam.
Tak, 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 daj mi kurczaka, daj mi kurczaka, super, dziękuję bardzo. W takim bądź razie co?
Dobry?
Chodź do mnie, do domu, zapraszam cię, tam jest Patty i ona już przyszykowuje jakieś jedzenie, jakieś ozdoby, także ty też weź jej tam pomóż.
Dobra.
No i myślę, że będziemy mogli zaczynać tą imprezę. Godzina osiemnasta tuż, tuż, powiem wam, że fajerwerki są przygotowane, wszystko jest gotowe, jakiegoś szampana na stół postawić, no i można zaczynać. Ja tam lubię piccolo pić, nie wiem jak wy widzowie, możecie dać znak w komentarzu, znać. E, a my co? Mamy petardy podłączone, zobaczmy co tutaj SmileSlow jeszcze działa, miał tu koło mojego domu podłączyć. Wow, wszystko jest gotowe. Ej, ale jak my to odpalimy. Wiecie dlaczego tak daleko od domu? Bo petard nie wolno strzelać przy domie, bo jakby jedna na przykład spadła w tą stronę i by strzelało w dom, to byłby duży problem, dlatego trzeba podpalać z daleka i uciekać. Uciekać jak najdalej, żeby nic się nie stało. Tylko gdzie jest SmileSlow? Pytanie, gdzie jest SmileSlow? SmileSlow! Halo, gdzie jesteś? Halo, halo! Nie ma SmileSlowa. Dobra, to chodźmy do Patty i do Livi zobaczyć, jak im idzie. Jak tam, jak tam? Wow, cały stół już żeście zapełnili.
Zobacz, ile ja tutaj nagotowałam.
No, bardzo pysznego jedzonka dużo jest.
Elegancko, to mi się podoba. Pączki, ale bym sobie zjadł, ale nie, dobra, zostawię na imprezę.
Nie zostaw na wieczór, bo potem nie będzie co jeść.
Dobra, dobra, dobra.
Właśnie nie tykaj, bo po palcach dostaniesz.
Słuchaj, Livia, dla ciebie mam bojowe zadanie. I idź, idź po Shibę i zamknij go w jakimś izolowanym pomieszczeniu.
No.
U SmileSlowa, tam gdzie on nagrywa, on ma normalnie pianki, nie?
Dobra.
Tam pieska musimy zamknąć, żeby po prostu nie słyszał, wiecie, tych wybuchów.
Masz rację, Sebek, jesteś odpowiedzialny.
A wezmę też pimpka.
Tak, Pimka też weź, kotki też nie lubią.
Wszystkich tam zamknij, no.
Dobra.
E, dobra, SmileSlow jest tutaj zadowolony, słuchajcie, skacze, tańczy. Słuchaj, podłączyłeś wszystkie petardy, już jest? Czyli już jesteśmy gotowi. O, no to super, super, jak jesteśmy gotowi. Jedzenie jest przygotowane, jakieś głośniki jeszcze by się przydały. Ty, SmileSlow, weź tu ogarnij jakieś głośniki, żeby tu mu- muzyka jakaś łupała tak mocno, dobra? A ja skoczę na górę i się przebiorę. Słuchajcie, na tą okazję, na Sylwestra, ubiorę sobie garnitur, bo za chwilę, wiecie, impreza się rozpoczyna i wtedy będziemy strzelać. No i wypadałoby być jakoś ubranym, nie? Także ubierzmy, a rakietnicę też zaraz weźmiemy. Fajerwerki jeszcze tutaj mam, to z ręki będziemy strzelać, dobra. No i co, przebieramy się, to widzowie widzimy się za chwilę, jak już się przebiorę, nie? Także na moje pstryknięcie. trzy, dwa, jeden i... No i tada, widzowie, tak wyglądamy, mamy balony, mamy wszystko zorganizowane, także jest już godzina osiemnasta, trochę się ściemniło poważnie, głośniki są gotowe, także możemy zaczynać imprezę sylwestrową, słuchajcie, e,
Ale to jest super.
Odpalaj tą muzykę!
mo- możemy za- zacząć tańczyć i wszystko inne, e, także, także bawi, bawimy się, muzyczkę tutaj podkręcić, tiruriru, ty, puścimy tą nową piosenkę, co żeśmy wypuścili na święta, tak jest.
Tak jest.
Tak, ale też jakąś taką wiesz, sylwestrową dawaj.
Tak jest, sylwestrowe, zaraz tutaj puścimy, w ogóle nie wiem, gdzie tu jest odtwarzacz, ale dobra muzyczka leci, także można tańczyć. Słuchajcie, tutaj mamy coś takiego, ale to jeszcze wszystko jest nic, ja cały czas czekam normalnie, aż się ściemni, żeby puścić już jakieś petardy.
Sebek, a jakie masz postanowienie noworoczne? Co będziesz robił w nowym roku?
Moje postanowienie noworoczne to jest normalnie, słuchajcie, wziąć się za siebie, za naukę i za... I za co jeszcze? Za sylwetkę. Tak, chcę w przyszłym roku y, wyrzeźbić swoją sylwetkę. To myślę, że to jest pomysł idealny.
O, fajnie.
A ty jaki masz pomysł?
Ej, super.
A ja chcę dużo biegać i chcę się zdrowo odżywiać i w ogóle...
A ty? E, to jest genialne, to jest genialne postanowienie noworoczne, no.
Tak, i dużo wyjeżdżać chcę.
O, i wyjeżdżać. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tak, tak.
Wyjazdy to jest, y, to jest jak najbardziej, jestem za.
Chcę zwiedzać świat, widzowie, i wiecie, nie? Poznawać nowe rzeczy, kultury, nowe osoby. A ty, Livia?
To są bardzo ważne, a właśnie, a ty, Livia?
Ja bym chciała czytać więcej książek i więcej śpiewać i więcej tańczyć i po prostu cieszyć się życiem.
To są genialne noworoczne postanowienia, także powiem wam, że jestem pełen zachwytu, ale powiem wam, że się
O, to super!
Oby nam
Życzę wam
ściemniło.
się wszystkie spełniły.
powodzenia. No właśnie, żeby się to wszystko spełniło.
No tak, dokładnie.
Życzę wam tego.
Woohoo!
Także co? Świętujemy, idziemy odpalać fajerwerki, to już jest ta godzina, SmileSlow, to już jest ta godzina, bo ja nie mam zegarka.
Ja nie mogę, musimy wziąć szampana, piccolo weźmy.
Szampana, Piccolo, zabierajcie ze sobą Piccolo, mamy Piccolo, zabieramy go ze sobą i idziemy na zewnątrz, na zewnątrz, czekajcie, na sam początek, patrzcie, już mamy gdzieś godzinę dwudziestą, jeszcze dziesięć minut i będzie dwudziesta czwarta, będzie można ten większy kaliber odpalać, ale na początku wypróbujemy te fajerwerki strzelać, także pu, leci jedna, druga, patrzcie, lecą, pu,
Jest! Wow!
Wow!
wybuchła, a druga...
Ja tam się nie zbliżam do tego, bo to chłopacy muszą zrobić.
Tak, ja też nie.
No, trzeba uważać na te petardy, patrzcie, jak to strzela,
Ja tylko podziwiam.
Wow, ale ładne.
wow! Fajne, nie?
Jaki pokaz.
Ej, jaka gwiazda! Jakie śliczne.
Ale to jeszcze nie jest to, bo to są pojedyncze, to są pojedyncze, no ale fajne.
Dobra, dobra, czekamy na ten najważniejszy moment.
Oj, SmileSlow odpalił, patrzcie jak to wali.
Wow.
Dobra, no to co?
Ej, fajnie.
Odpalamy? Jest już godzina dwudziesta czwarta, ej, alarm, alarm,
Dawaj, dawaj to, dawaj!
Tak!
alarm! Tutaj trzeba położyć alarm, tu trzeba alarm położyć, zapomniałem o najważniejszym.
Odliczajmy może!
Kładźcie alarm tutaj, trzeba odpalić alarm i wtedy włączyć fajerwerki, bo zawsze jest tak, że syrena wyje, nie? Także kładziemy alarm. O, jest, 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 dobra, już, to już jest, to już jest, odpalamy!
Już? Jest!
I leci, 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 fajerwerki się odpaliły!
Teraz!
Patrzcie na to!
Ja cię!
O!
Wow, widzowie!
Ale piękne!
Ale pięknie!
Szczęśliwego nowego roku! Wszystkiego najlepszego, czego
Szczęśliwego nowego
Szczęśliwego nowego
sobie życzycie, niech się wam spełnia w tym nowym
roku!
roku!
roku. I my sobie patrzymy na ten Sylwester, ale jest ładnie, ale jest
Woo! Oh yeah!
Wow!
pięknie, no.
Jak te fajerwerki nawalają.
Ale piękne te różowe! Jaka kolorowa!
Jeszcze tam! Patrzcie, tam ktoś zapalił fajerwerki. O, ale to nawala elegancko.
I sąsiedzi nawet strzelają.
Wow, widać nas z kosmosu!
No, ale elegancko. Dobra, widzowie, będę się z wami żegnał. Będzie mi, e, słuchajcie, widzicie mnie w sumie w tym roku ostatni raz, także co? Trzymajcie się i pamiętajcie, że odcinki są codziennie. Nie zapomnijcie wbić na Instagrama, na drugi kanał na YouTubie. Ja się z wami żegnam, trochę się zaczerwieniłem, ale zrobiło mi się ciepło przy tych fajerwerkach. Fajnie strzelamy sobie, pooglądamy. No i co? Nic, tylko życzyć wam szczęśliwego nowego roku. Także trzymajcie się, widzowie, do jutra, na razie, cześć!